Targi organizowane są przez Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych przy Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sypniewie, przez szkołę, powiat sępoleński, gminy funkcjonujące na terenie powiatu oraz sponsorów, których później wymienię. Witamy wszystkich wystawców, gości, osoby zainteresowane ofertą edukacyjną, a w szczególności pana Marka Witkowskiego, radnego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego oraz wicedyrektora ODR Minikowo.
Pana Marka Harta, przewodniczącego Rady Powiatu w Sępólnie Krajeńskim.
Pana Jarosława Tadycha, starostę z powiatu sępoleńskiego.
Pana Andrzeja Maracha, wicestarostę powiatu sępoleńskiego.
Pana Radosława Mrugowskiego, przewodniczącego Rady Powiatu w Nakle.
Pana Tomasza Miłowskiego, starostę nakielskiego.
Pana Waldemara Stupałkowskiego, burmistrza Sępólna Krajeńskiego.
Pana Waldemara Kurzyckiego, burmistrza Więcborka.
Pana Wojciecha
Jacka Masztakowskiego. Pana Jacka Masztakowskiego, wiceburmistrza Więcborka.
Państwo, ja serdecznie dziękuję za trzecią edycję tych targów powiatowych i chciałbym tutaj z tego miejsca podziękować tym dwóm panom po lewej i prawej stronie, przede wszystkim panu Krzysztofowi Dropińskiemu, prezesowi Stowarzyszenia SIL, panu dyrektorowi naszej szkoły rolniczej, podkreślam, naszej szkoły. Tutaj wspominał, że być może ześci się tutaj długo oczekiwane przekazanie tutaj zabiegi pod Ministerstwo Rolnictwa. Wszystko się okaże w maju, czerwcu. Także panowie, na ręce wasze chciałbym w imieniu wszystkich tutaj obecnych podziękować, że ta trzecia edycja doszła do skutku i
Ja trzymam.
Tak? <laughs> Dobrze, my możemy zatrzymać. Nie ma problemu. To trzymaj. A ty chyba tą lepsze wzięmy, tak?
Tak, lepsza jest.
Łopaty poszły w ruch.
Okej, proszę bardzo. Tak jest, oczywiście.
Udukać trzeba. Jak nie będzie miała ta magnolia.
Dokonało się.
Dokonało się.
Mamy aleję magnolii.
Tak jest, tam jest jedna, druga, trzecia.
Tak, poszczególny rok. 2,15, 2,16, 2,17.
Dyrektor mało miejsca ma.
Tu
Trzeba będzie iść tam.
Drugi rząd, drugi rząd.
Coś Ministerstwo Rolnictwa wykombinuje.
I brawa, wielkie brawa. Drzewko zasadzone. Trzecie powiatowe targi ogrodniczo-rolnicze Sypniewo 2017 uważamy za otwarte.
Płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła wolna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła wolna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Ta szata za wysoko, a mnie samotnej źle. Ta szata za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. Gdy harcerz idzie zwolna, to krótko witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie? Stokrotka się zgodziła i poszli w ciemny las, a harcerz taki gapa, że aż pokrzywy wlazł. Płonie ognisko w lesie, wiatr srebrną wioskę niesie. Przy ogniu zaś drużyna gawędę rozpoczyna. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj, rozlega się dookoła. Czuj, czuj. I czasu marnotrawić, niech każdy z was się strzeże, bo pracy swej zabierze. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj. O mój rozmarynie, rozwijaj się, o mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham
Bardzo był prezes komisji, prezes jury w konkursie na najładniejsze m.in.
Dzień dobry. Witam po raz trzeci Państwa na trzecich powiatowych ogrodniczo-rolniczych targach, które odbywają się w Sypniewie.
stoisko, to trawę regionalną. Teraz możemy już przejść do tych wszystkich stoiskach, także panów samorządowców zapraszam tutaj po stronie do pani Kasi, która zaopiekuje się samorządowcami, czyli członkami jury.
Sypniewo to malownicza wieś na styku województw, która liczy 1700 mieszkańców. Skąd ta inicjatywa? Otóż w 2014 roku z inicjatywy nauczycieli Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego powstało Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych, których głównym celem, naszym celem była promocja szkoły, która w tym roku obchodzi 70-lecie istnienia.
Pana Jacka Waszczykowskiego zaprosimy, pana Marka Zieńko, pana Dmowskiego Wojciecha
Cóż, czym kojarzy się Sypniewo? No właśnie ze szkołą, właśnie z parkiem, pałacem, ale od trzech właśnie lat z targami ogrodniczo-rolniczymi.
i pana Słomskiego Leszka. Zapraszamy tutaj do sceny i pana Andrzeja Maraka. Czyli tych pięciu panów zapraszamy tutaj pod scenę do prac komisji.
Targi to feria barw, smaków, zapachów. Serdecznie zapraszamy. 100 wystawców, ponad 100 wystawców, 4000 gości, które odwiedzają.
Szanowni Państwo, na naszej dzisiejszej imprezie jeszcze odbędą się oczywiście biegi.
No i ciekawa propozycja na rodzinną niedzielę, bo oczywiście oferta jest przeznaczona tutaj dla rodzin, dla wystawców, ale także dla dzieci.
Będzie to ogólnopolski bieg dookoła Wilczych Jarów na dystansie 6 km. Ten bieg wystartuje o godzinie 11, o godzinie 13, przepraszam, najpierw odbędą się biegi dla dzieci.
Zapraszają stoiska, kuszą swoimi smakami, barwami i oczywiście ci, którzy mają ogródki działkowe, mogą zaopatrzyć się nie tylko w sadzonki, ale w ciekawe informacje dotyczące uprawy swoich przydomowych ogródków.
Także wszystkich Państwa biegaczy, którzy tutaj już weszli w zapraszamy do biura zawodów. Zapraszamy ciężary rejestrować, aby można w odpowiednim czasie w kategorii wystartować.
Jest to trzecia edycja targów, ale myślę, że nie ostatnia. Co prawda szkoła będzie od 2018 roku najprawdopodobniej szkołą ministerialną, ale my jako stowarzyszenie nie zrezygnujemy
A na dzisiejszych targach, na stoiskach możecie Państwo przede wszystkim spotkać ogrodników, którzy mają kwiaty, drzewka ozdobne, drzewka owocowe, sadzonki warzyw.
ani z promocji szkoły, ani z promocji Sypniewa, a tym bardziej myślę, że rozszerzymy naszą ofertę i już dzisiaj z powodzeniem możemy zaprosić na czwarte targi ogrodniczo-rolnicze.
Są również wystawcy zajęci zbiorem, biżuterią, sposobami ogrodowymi. Jest także na boisku pasza dla zwierząt czy dla rolników. Które
A z tym owocem do góry taką rosnącą, czy taką tradycyjnie na dół?
Biegnie łącznie z ochroną.
Może być.
Ona jeszcze nie wiedziała dokładnie, o co chodzi. Ser oraz ser. No prawie.
Już masz.
No. Oraz szmalec.
Szmalec. Spadły na piłkę, mówię, że tam kogoś
Ale nie chodzi.
No już. Nie. Jak buraki chodzi? Coś wyłazi. Lepiej, żeby nie padło. Ale wyłazi. Teraz już trzeba mówić, że nie przeżywają.
Ale co?
Nie mówili buraki. Ale gdzie będą
Pucha?
Co? Co tam robisz?
Coś?
Co tam robisz? Zostaw to. Co tam grzebiesz? Ładne, nie?
W jakiej cenie pani to ma? 45 bo już mniejszych nie ma.
Ale ale
Ja właśnie się Ale drugi raz już ja za te kursowanie? Czy pracujesz nad rzeźbą?
Patrz, robią te zwierzątka.
Łyżki są tutaj, można sobie...
Łyżki mamy.
Ale pada. Zapraszamy. Co dla pani? Coś na ciepło? Żurek ciepły mamy, pyszny. Można się rozgrzać. Mamy loterię, zapraszamy do loterii. Ciekawe pytania, odpowiedzi. Na zdrowie. Proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie z Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sypniewie. Państwa, znajdujemy się obecnie podczas imprezy, którym są powiatowe targi ogrodniczo-rolnicze organizowane przez stowarzyszenie, przez władze powiatowe. My w trakcie tych targów promujemy swoją ofertę edukacyjną, która będzie już ofertą praktycznie szkoły ministerialnej, bo jak Państwo na pewno wiecie, czy domyślacie się, czy dowiecie się, od 1 stycznia przejdziemy pod resort Ministerstwa Rolnictwa, gdzie będziemy w gronie 50 szkół rolniczych prowadzonych przez ten resort. Wiąże się to dla nas, mamy nadzieję, bardziej atrakcyjnym postrzeganiem całej oferty edukacyjnej, możliwością pozyskiwania środków, no i przede wszystkim sprostaniu wyzwaniom edukacyjnym, które nakładają na nas te kierunki, które mamy w swojej ofercie. Jak mówiłem, kierunki technikalne, te kierunki zawodowe już w postaci szkół branżowych i kierunki policealne. Zresztą za moimi plecami znajduje się kompletna oferta edukacyjna.
No patrz, tylko powiedziałem, że w telewizji będzie, zobacz! Co się dzieje?
Loteria za free.
Makijaż poprawi, uśmiechy, dziewczyny.
Losa.
Panie z Iłowa? Tak. 5 zł, jedna porcja 5 zł.
A jeżeli na sztukę, to 5, to złotówkę 5.
Ja już szukam, co my tu mamy do posmakowania. Pierożki i nalewki. Iłowo, pierogi z kapustą i grzybami leśnymi z ciasta ziemniaczanego oraz nalewki na zdrowie. Tak.
Ale takie świeżutkie teraz?
Także po jednym pierożku poprosimy. Tak.
No czekaj, daj, to daj tu na pewno nakładać od razu.
Jest pierogi i... Nie ma nikogo, jakiego nie ma.
Taki fajny
Aha, ma pani tam.
Tak, trzeba zachęcić, nie?
A gdzie będziemy?
Tu słoneczko świeci, tu będzie słoneczko.
Słoneczko.
Słoneczko z gradem.
Może? Duchem to tak. Prosimy, też ducha mają. Jakąś rozgrzewającą.
Rozgrzewającą ciocia? Mało rozgrzewającą.
Tutaj, ale wszyscy? Ale wszyscy? Wszyscy
Nie ma kierowcy.
Nie ma?
Ja tam się nie odwracam.
Asia, ty najpiękniejsza z Justyną.
Ale łyżkę chyba jakąś, nie?
I nalać miałam tak normalnie też, tak?
Ja poproszę. Ja poproszę.
Ja mam nalać?
Jestem na tych targach już po raz trzeci. Mieszkam tutaj w Sypniewie niedaleko i widzę tutaj bardzo, bardzo wielu ludzi z całego powiatu sępoleńskiego i z wszystkich miejscowości po twarzach znamy tych ludzi i wszyscy przyszli tutaj, przyjechali do Sypniewa i bardzo dobrze, jest to wspaniała promocja tej miejscowości.
Proszę Państwa, jest godzina 11, także według programu na boisku za internatem szkoły powinien się rozpocząć właśnie bieg dla dzieci do lat 3 na dystansie 60 metrów w jednej kategorii, także jeżeli ktoś jeszcze tam nie dotarł, to z maluszkiem jak najbardziej zapraszamy.
Przy okazji masę wystawców i sadzonki drzewek, i pomidory, kwiaty, również zabawy dla dzieci są, także bardzo fajna sprawa, już po raz trzeci w Sypniewie, myślę, że nie ostatni.
Następnie o 11:15 będzie bieg dla dzieci do lat 5 na dystansie 100 metrów, też w jednej kategorii, także za 15 minut dzieci do lat 5. Godzina 11:25 dzieci do Wypełnić formularz, zgłosić się na taki bieg i wszystkich Państwa z pieskami, którzy wezmą udział w biegu, zapraszamy zapoznać z wszystkimi wytycznymi i dopełnić rejestracji. Także wszystkich Państwa, którzy chcą wziąć udział w tym biegu, zapraszamy w to miejsce.
Kawę? Nie, dzięki, ja poproszę. Dzięki.
Widzisz? Weź z tą twoją Elzą. No i co, dobrze zrobił?
Dobrze zrobił, będzie nagroda. Proszę.
Boisko się znajduje, a na boisku za internatem szkoły odbywają się już biegi dla dzieci i młodzieży. O godzinie 12:15 przed tutaj z wejścia parku wystartuje bieg na 6 łap, tam znajduje się biuro zawodów, a o 13:00 bieg dookoła Wilczych Jarów, o 13:10 marsz Nordic Walking, także jeszcze atrakcje dla Państwa sportowe, dzisiaj kompilacja sportu.